Witam serdecznie ponownie na moim kanale dotyczącym hodowli zwierząt. W dniu dzisiejszym porozmawiamy od kuchni o tym, co się dzieje na moim pastwisku tutaj. Tutaj właśnie pokazuję, jak to wygląda pastwisko. Tam z przodu widać gęsi po lewej, a zupełnie na pośrodku są kozy. Przejdziemy do nich później. W dniu dzisiejszym chciałem porozmawiać o pastuchu. To nie jest profesjonalny pastuch. Chodź, Staszek. To nie jest profesjonalny pastuch. Profesjonalnie zrobiony. W każdym razie mam kilka użytecznych wskazówek. Ja osobiście użyłem palika plastikowego takiego do... Znaczy on ma tam ponad metr dobrze. I pierwszą taśmę, ponieważ są tutaj małe kuski, wieszam na tej wysokości, to jest ten drugi, to jest w granicach 20 cm, ten drugi zaczep. Potem idę trochę wyżej, to jest 70 cm jest zaczep, następny zaczep to jest na wysokości około metra. I to w zupełności wystarczy do tego, żeby koza nie uciekła. Jak powiedziałem, wypas jest pastwiskowy 180 dni, tyle ile się da, nawet dłużej. Pasą tu się jeszcze, jak powiedziałem, gęsi. Tam z przodu widać jakąś tam niewielką kupkę siana, ale to tam do wykorzystania dla królików. Tu obok po lewej pole kukurydzy. Co chciałem powiedzieć? Osobiście używam takiego elektryzatora Farming 6000 się nazywa, później go pokażę. Łąki są... No z czego produkujemy mleko? No to ja mogę pokazać, z czego produkujemy mleko. Dokładnie z tego. Czyli to jest odchody zwierzęce. Siedzą na łące zwierzaki, produkują odchody, pada deszczyk i z tego robimy mleko. Nic więcej tu nie ma. Jedyne, co mogę pokazać tutaj, chodź Staszku tutaj do mnie, to prysnąłem miedzę Roundupem, tak? To musiałem zrobić z tego względu, że tu byłby z tym problem. Co o czym jeszcze miałem dzisiaj mówić? Żywienie. Wracając do żywienia, tematu żywienia kóz. No cóż, tutaj sianko oczywiście będzie na zimę. Zimą będę je karmił, jak już tu wspomniałem wcześniej, słoma plus ziemniaki w okresie zasuszenia i w okresie ciąży. Później jak przyjdzie laktacja, to pojawią się trochę kombinacje z mojej strony. I to wszystko w tym temacie. No, mleko jest dojone 2 razy dziennie, ekologicznie, czysto. Tutaj jest trochę kombinacji z pastuchem w postaci zwykłych stalowych prętów i plastikowych zaczepów, ale ja odszedłem od tego, zdecydowanie lepszy jest ten plastikowy, który widać tam z przodu.
Idziemy teraz do kóz. Staszek idzie przodem. Co będziesz, pokaż się nam tutaj kolegom z YouTube'a. Pomachaj do nich, tak? Idziemy do kóz. Tu są gęsi. Z gęsi będą jajeczka na wiosnę na sklepie. Gęsi bardzo ładnie wykorzystują tą zielonkę. One do pastucha też się przyzwyczajają. Pobierają ją dosyć intensywnie, łącznie z lucerną. I to jest dosyć korzystne, ekologiczne, super, fajnie to wygląda. Słychać, jak się odzywają do nas, próbują do nas zagadać, tak? Teraz idziemy do kóz. Kóz mam 8 plus kozioł. Każda ma swoje imię, każda ma trochę inną laktację, każda koza jest inna. Doję dwa razy dziennie, punkt 8, 18. Trzeba się starać kozę zawsze dodoić. No ręką się nie przedoi, jak jest automat, to można przedoić, tak? W żywieniu takim jak ja stosuję w tym momencie, nie stosuję prawie absolutnie żadnej paszy. Tylko i wyłącznie jest pasza zielona. To są kozy moje. Z przodu ta najbardziej mleczna, brzydka na nią mówię, z racji tego, że Pan Bóg poskąpił jej urody, no ale jest najbardziej, powtarzam, mleczna. Tam z tyłu jest kilka innych, jest też młode.